Cześć, to ja Ginger i to jest filmik Ginger T V. W dzisiejszym odcinku chciałabym porozmawiać z wami o książkach. E, moim zdaniem czytanie książek naprawdę jest bardzo fajne i osobiście uwielbiam to robić. Zwłaszcza kiedy wieczorem jestem zmęczona i nie mogę zasnąć, to jak trochę poczytam, zaraz oczy mi się kleją i mogę spokojnie się położyć. Hmm, co by tu jeszcze powiedzieć? Hmm, wy. A więc tak. <sighs> To ja. Widać mi w kamerze, ojej. I takie fajne tło od pudełka. Super, nie? A wracając do rzeczy. Jak już mówiłam, bardzo lubię czytać książki i opowiem wam pewną historię kiedy. Kiedyś byłam bardzo zmęczona, lecz mimo to czytałam. Należąco, bo gdybym siedziała, takie coś by się nie zdarzyło. I nagle, i nagle, i nagle oczy tak mi się kleiły, byłam tak zmęczona, że zasnęłam. Jednak po chwili obudziłam się. Spojrzałam na książkę i zapomniałam, gdzie skończyłam czytać. Historia ta była bardzo ekscytująca i pełna wrażeń oraz też emocji. Ym, trochę chyba przesadzam, co nie? No raczej. I tak. Lubię też czytać różne magazyny. W sumie to o zwierzętach tylko czytam, ponieważ lubię zwierzęta. Ym, no i a co, a, o, a jeśli chodzi o książki, to czytam takie przygodowe różne. Tak o zwierzętach to nie za bardzo. Mam, znaczy mam dwie o kotach, bo lubię koty. A nie, nie, no, trzy mam. Poczekaj, niech ja policzę. Tak, mam trzy. Rzeczywiście. Trzy o kotach aż książki. Takie z informacjami o różnych rasach. O psach nie mam żadnej. <laughs> Ale o kotach mam aż trzy, no. Jeśli chodzi o takie przygodowe książki, to teraz czytam niekończącą się historię. Zaraz, na której ja to byłam stronie? Nie mam jej teraz przy sobie, ale chyba byłam na czterysta trzydziestej, coś około tego. A ma sześćset stron, więc jeszcze niedużo mi zostało. Mały format i taki dość mały druk. Ale jest fajna.
A więc jakoś się tam czyta. A jeśli chodzi o jeszcze coś, o lektury. Tak naprawdę yy, tak średnio lubię lektury, bo mam narzucone, co mam przeczytać i w jakim czasie, a nie mogę tego robić swobodnie. Nie dość, że nie można tego przeczytać za szybko, bo wtedy się zapomni, to jeszcze nie można za późno, bo wtedy też się nic nie będzie wiedziało. No to wolę czytać sobie tak swobodnie, a nie lektury, ponieważ jeśli coś mi się nie podoba w tej książce, jakoś mnie nie interesuje, nie wciąga, to ja muszę i tak ją przeczytać. To mnie też trochę denerwuje i lektur za bardzo nie lubię, chyba że są jakieś fajne. Tylko że wtedy szybko przeczytam i od razu zapomnę, o czym już mówiłam. W tym czym Ginger T V nie mam z wami za dużo do rozmawiania i często powtarzam różne fragmenty. I teraz może trochę podsumuję i zadam wam końcowe pytanie. Więc tak. Warto czytać książki, jeśli jeszcze za bardzo tak nie czytacie często. Bardzo was do tego zachęcam. Jeśli jesteście zmęczeni i czytacie wieczorem, to nie zapomnijcie zaznaczyć, gdzie skończyliście, bo możecie tak jak ja zasnąć. Yy. No i więc wam kupcie sobie jakieś książki o zwierzętach, o kotach sobie kupcie jakieś, bo można się z nich bardzo dużo dowiedzieć. Yy, może ja wam powiem, jakie ja mam. Yy, może potem wam, bo nie chcę teraz przerywać i sięgać, chociaż mam do niej dwa kroki do tej książki, bo jest na półce. To mi się bardzo nie chce tam iść, bo już kończę ten odcinek. Yy, I zacznijcie czytać książki, najlepsze są takie przygodowe. Yy, przeczytajcie Niekończoną Ci historię, bo to jest bardzo fajna książka. Może jest jakieś krótsze wydanie. Yy, no i bym musiała się z wami pożegnać. Jeśli nie, pytania, które zawsze wam zadaję. Czy lubicie czytać książki? Czy jaka książka najbardziej was zainteresowała? I czy lubicie książki o kotach? No, jakie magazyny czytacie? Oczywiście. Jaką książkę teraz czytacie? Co możecie powiedzieć na temat lektur? To na te wszystkie pytania chciałabym y, ujrzeć odpowiedź w komentarzach. I bardzo fajnie by było, gdybyście również y, dali łapkę w górę i subskrypcję. To pa!